Koralik i słońce. Zuzanna Palińska. Pewnego dnia, kiedy słońce zaczęło świecić na niebie, mały robaczek o imieniu Koralik postanowił wspiąć się na najwyższy liść, aby poczuć ciepło promieni na swojej twarzy. Był to pierwszy raz, kiedy odważył się opuścić swoją ukochaną dziurę w ziemi. Dzień dobry, robaczku, powiedziało słońce. Miło mi cię poznać. Jestem słońce i będę ci towarzyszyć w twojej podróży. Wydajesz się być fajny, odpowiedział robaczek. Cieszę się, że cię poznałem. Słońce, widząc radosnego robaczka, jeszcze bardziej zbliżyło się do niego. Promienie złapały się za krawędź liścia i tańczyły wokół koralika, rozświetlając każdy zakamarek jego małego świata. Robaczek, choć na początku trochę nieśmiały, zaczął czuć się pełen energii i radości. W miarę jak koralik wędrował po liściach, spotykał inne zwierzęta i rośliny, które również cieszyły się z ciepła słońca. Razem stworzyli wspaniałą społeczność, gdzie każdy mógł cieszyć się promieniami słońca. Jednak pewnego dnia na niebie pojawiła się chmura, która zaczęła zasłaniać słońce. Koralik zaczął się smucić. Ze łzami w oczach patrzył w stronę zaciemnionego nieba, tęskniąc za blaskiem słońca. Wtedy nagle usłyszał głos. Drogi koraliku, niech cię nie smuci chwilowe zaćmienie. Czasem w życiu pojawiają się chmury, ale pamiętaj, że za każdym razem, gdy za nimi znikam, wracam, aby wypełnić świat ciepłem i światłem. To jest moja obietnica dla ciebie i twoich przyjaciół. Koralik zrozumiał mądrość słów słońca. Odpowiedział z uśmiechem. Dziękuję, słońce. Teraz rozumiem, że chociaż czasem mogę doświadczyć smutku, zawsze istnieje nadzieja na powrót radości i światła. Będę czekać na ciebie zawsze z otwartym sercem.
Słońce promieniowało jeszcze mocniej, zalewając małą społeczność swoim optymizmem. Razem z przyjaciółmi Koralik kontynuował swoją podróż, pełen pewności, że nawet w najtrudniejszych chwilach światło słońca zawsze powróci, aby ogrzać ich serca i rozjaśnić ich życie.